Jak żyją Amisze? Dzisiaj w miejscowości o nazwie Lancaster County, mieszczącej się w sercu stanu Pensylwania, jakieś trzy godziny drogi samochodem od Nowego Jorku, mieszka ich dwadzieścia pięć tysięcy. Stanowią osiemdziesiąt procent tutejszej ludności, a około siedemdziesiąt procent z nich zajmuje się rolnictwem. Żyją w zgodzie z władzami, jako że płacą wszystkie ustanowione podatki, ale nie korzystają z żadnych przywilejów przysługujących obywatelom kraju. Jako społeczność są bowiem zamknięci i całkowicie samowystarczalni. Mają własną religię, szkolnictwo, prawo, medycynę, choć nie ma tu instytucji. Brak tu kapłanów, nauczycieli, prawników, lekarzy. Brak urzędów. U Amiszów decyzję podejmuje i wykonuje społeczeństwo. Wspólnota jest nie najważniejsza i właściwie indywidualizm nie istnieje. Amisze są podporządkowani prawom religijnym pod każdym względem. Ich mieszkania są funkcjonalne, skromnie urządzone według ustalonych wzorców. Obywają się bez elektryczności, techniki, maszyn, używając za to lamp naftowych, koni i rąk do pracy. Ubrania noszą ciemne, mężczyźni obowiązkowo kapelusze i szelki, kobiety spódnice, fartuchy i czepki. Nie wiedzą, co to zamki błyskawiczne, a na przykład zamiast rozporków mają specjalne klapki. Mężowie zajmują się pracą w polu, żony opiekują się domem i ogrodem. Wspólnie prowadzą interesy polegające właśnie na sprzedaży wyhodowanych produktów rolnych. Wygrywają z wielkimi przedsiębiorstwami i przetwórcami, ponieważ nie używają sztucznych nawozów i konserwantów, a ich receptury na wyroby spożywcze mają po kilkaset lat. Można powiedzieć, że Amisze są mistrzami w produkcji żywności ekologicznej, a dzięki przywiązaniu do tradycji stali się bardzo nowocześni, jeśli chodzi o tę dziedzinę gospodarki.
Wiara. Amisze kładą ogromny nacisk na wprowadzenie w życie wyznawanych zasad religijnych. Bycie Amiszem nie może ograniczać się jedynie do zapamiętywania doktryn. W codziennym życiu starają się podążać za nauczaniem Jezusa. Obok Biblii najważniejsze dla wspólnoty pisma to Konfesja z Dordrecht, osiemnaście punktów opisujących zasady wiary anabaptystów, Marty's Mirror, dzieło zawierające historię męczeństwa przodków i umiejętności przebaczania, oraz Ausbund, religijny śpiewnik. Wspólnota Amiszów kieruje się zasadami zawartymi w wyżej wymienionych dziełach, o czym świadczy chociażby rezygnacja z państwowego systemu opieki społecznej, czy też odrzucenie idei ubezpieczeń komercyjnych. Amisze uważają bowiem, że takie rozwiązania prawno-finansowe stoją w sprzeczności z ich wiarą. Ten przykład znakomicie ilustruje powagę, z jaką traktują swoją religię. Ordnung. Aby umożliwić wspólne funkcjonowanie wielu jednostek w dość zamkniętej i ciasnej społeczności, ważne jest stworzenie swoistego regulaminu postępowania. Dla Amiszów takim niepisanym zespołem zasad i reguł jest Ordnung, z niemieckiego porządek. Ordnung zarządza życiem społeczności, wyznacza kanony postępowania i zakazuje niektórych praktyk. Równocześnie jest doskonałym spoiwem łączącym jednostki w całość. Fundamentalne normy zawarte w Ordnung to brak telefonu w domu, brak auta, zamiast tego używanie zaprzęgu konnego, komputera i telewizora, edukacja szkolna trwająca osiem lat, noszenie skromnego odzienia, korzystanie z energii, która wytwarzana jest w domu, zawieranie małżeństw pomiędzy członkami wspólnoty oraz porozumiewanie się w języku Pennsylvania Dutch. W razie złamania którejkolwiek z zasad ochrzczonemu Amiszowi grozi ekskomunika, co w praktyce oznacza całkowite i nieodwracalne wykluczenie ze wspólnoty.
Gelassenheit. Oprócz pojęcia Ordnung w amiszowym świecie ważny jest również inny niemiecko brzmiący termin Gelassenheit. W dosłownym tłumaczeniu oznacza opanowanie. Jednak dla Amiszów jego definicja to więcej niż jedno określenie. Gelassenheit symbolizuje poddanie się woli Boga i uległość wobec Kościoła. Ale nie tylko. To również umiejętność opanowania, zachowania spokoju duszy oraz zadowolenie. Posłuszeństwo i skromność to wyjątkowe cechy Amiszów, które we współczesnym amerykańskim społeczeństwie nie są doceniane. Między innymi to właśnie one są czynnikiem wyróżniającym tę wspólnotę religijną. Prawdziwa wspólnota. Jak już wspomniałam, Amisze żyją w bardzo skupionych i zamkniętych wspólnotach. Starają się ograniczać kontakt ze światem zewnętrznym do minimum, tworząc bezpieczną i przytulną religijną enklawę. Stawiają interesy swojej społeczności zdecydowanie wyżej niż swoje własne. Dla nich ważniejsze jest współdziałanie, wzajemna pomoc i szacunek. Zacieśnienie więzów pomiędzy członkami wspólnoty to niezwykle ważny element życia Amiszów. Wspólne spędzanie czasu oraz kultywowanie zwyczajów przodków powoduje scalenie społeczności. Przykładem tego mogą być w szczególności uroczystości, takie jak śluby czy pogrzeby, a ponadto cotygodniowe nabożeństwa, spotkania młodzieży, wspólne wyszywanie kolorowych kołder czy wiosenne lub letnie aukcje. Amisze mogą wzajemnie na sobie polegać w każdej chwili. Jedną z głównych zasad całej wspólnoty jest troska o innych członków. Kiedy dom rodziny Amiszów zostanie zniszczony przez pożar czy powódź, cała społeczność pomaga w jego odbudowaniu. W razie choroby czy trudnej sytuacji materialnej poszkodowany Amisz może liczyć na datki od wspólnoty. Rodzice utrzymują szkołę i pomagają w jej przygotowaniu przed nowym rokiem szkolnym. Pomoc przy przeprowadzce, malowaniu domu, zbiorze plonów czy sprzątaniu. Na to wszystko liczyć może każdy członek wspólnoty Amiszów. Ślub. Małżeństwo możliwe jest tylko pomiędzy członkami wspólnoty. Przyszli małżonkowie mają szansę poznać się w czasie niedzielnych spotkań młodzieży albo w okresie Rumspringa. Przeciętny wiek Amiszów wstępujących w związek małżeński to dziewiętnaście lub dwadzieścia lat. Zaślubiny mają miejsce zazwyczaj jesienią. Kilkaset osób przyjeżdża na ceremonię, która na ogół trwa kilka godzin. Później następuje wesele, które ma formę uroczystego obiadu. Amisze nie tańczą i nie słuchają muzyki. Małżonkowie zostają obdarowani prezentami, meblami, kołdrami, ubraniami od całej wspólnoty.
Zdziwić może fakt, że ani mąż, ani żona nie noszą obrączek. Wynika to z zakazu noszenia przez Amiszów jakichkolwiek ozdób czy biżuterii, do których zaliczane są obrączki. Strój. Strój Amisza przede wszystkim podkreśla jego przynależność do wspólnoty. Jest jego wizytówką, wyraźnym sygnałem wysyłanym do zewnętrznego świata. Kroje ubrań dla dorosłych i dzieci różnią się jedynie rozmiarem. Wyjątkiem są niemowlęta. Do piątego miesiąca życia ich ubranie zastępuje kocyk. Dzieci w przeciwieństwie do dorosłych nie noszą butów. Wśród Amiszów nie dozwolona jest żadna biżuteria ani ozdoby. Ubrania są proste, praktyczne i skrojone tak, aby nie przeszkadzały w wykonywaniu codziennych czynności. Kobiety noszą sukienki wykonane z jednolitych materiałów. Najbardziej popularne kolory to szary, różowy i niebieski, na które nakładają czarne fartuchy. Na głowę ubierają czepki, w których chowają swoje długie włosy. Zgodnie ze słowami zawartymi w Biblii, długie włosy przynoszą kobiecie chwałę. Jednak powinna ona pokazywać je tylko mężowi. Mężczyźni natomiast noszą szerokie spodnie bez zamków, koszule bez guzików oraz szelki zamiast pasków. Zapuszczają brodę, ale żaden z nich nie posiada wąsów. Wskazówkę dotyczącą fryzury również znajdują w piśmie. Krawędzie głowy nie powinny być zaokrąglone. Najbardziej uznanymi fryzurami jest więc bob albo paź. Amisze zupełnie nie przywiązują wagi do garderoby i nie stroją się na specjalne okazje. Te same ubrania, które noszą na co dzień, zakładają na uroczystości takie jak ślub czy chrzest. Pogrzeb. Zwyczaj grzebania zmarłych w kulturze Amiszów związany jest z odmiennym od naszej kultury postrzeganiem samego aktu śmierci. Podejście Amiszów do tej kwestii jest bardziej spokojne i powściągliwe, a śmierć jest dla nich naturalną częścią życia. Wierzą, że bliska im osoba odeszła z woli Boga i w związku z tym żywią nadzieję, a nie pewność na zbawienie jego duszy. Nie znaczy to jednak, że Amisze pozbawieni są uczuć. Wręcz przeciwnie. Ból po stracie bliskich towarzyszy im tak jak każdemu innemu człowiekowi spoza wspólnoty. Podobnie jak w Polsce, pogrążone w żałobie Amiszki noszą czarne stroje. Ceremonia pogrzebu jest bardzo skromna. Zmarły chowany jest w prostej sosnowej trumnie. Nie ma miejsca na kwiatowe ozdoby czy wymyślne nagrobki. W trakcie pogrzebu duchowni wygłaszają dwa kazania, a wierni modlą się wraz z nimi. Po uroczystości następuje poczęstunek zarówno dla uczestników pogrzebu, jak i dla tych, którzy nie byli na nim obecni.
Język. Amisze posługują się językiem nazywanym Pennsylvania Dutch. W domu, w czasie nabożeństw czy rozmów towarzyskich nie używają oni języka angielskiego. Posługują się językiem, którego nazwę przetłumaczyć można jako pensylwański holenderski. To określenie dla wielu może być mylące, bowiem język Amiszów bardziej niż holenderski przypomina niemiecki. Prawdopodobnie słowo Dutch to zanglizowana wersja słowa Deutsch, oznaczającego język niemiecki. Pensylwański holenderski nie jest językiem pisanym. Poza samymi Amiszami potrafi się nim posługiwać bardzo wąska grupa osób. Dzięki swojej ekskluzywności stanowi on bardzo ważny element tożsamości społeczności Amiszów. Rumspringa. Rumspringa to okres tak zwanego biegania samopas, który Amisze mają możliwość odbyć w wieku około szesnastu lat. W tym czasie mogą wybrać pomiędzy przyjęciem chrztu i pozostaniem we wspólnocie, a rozpoczęciem życia w nowoczesnym świecie. Zgodnie z zasadami Rumspringa, nieochrzczeni Amisze zwolnieni są z przestrzegania reguł Ordnung. Mogą jeździć samochodem, nosić modne ubrania czy chodzić do kina. Niektórzy przechodzą ten buntowniczy okres spokojnie, inni natomiast łamią wszystkie zasady przyjęte przez społeczność Amiszów. Piją alkohol, zażywają narkotyki, uprawiają przedślubny seks. Jednak wbrew pozorom okres Rumspringa jest niezbędny dla przyszłych pełnoprawnych członków wspólnoty. Uwiarygodnia on ich wybór, a poprzez podjęcie samodzielnej, dobrowolnej decyzji o przystąpieniu do chrztu wzmacnia poczucie odpowiedzialności. Czas wolny. Czas wolny spędzają z reguły na łonie natury wraz z rodziną i z przyjaciółmi. Amisze nie korzystają z nowoczesnych technologii, które zapewniają rozrywkę współczesnym Amerykanom. Biwakowanie, pływanie czy wędkowanie to niezawodny sposób na relaks wśród członków wspólnoty. Wspólnota idealna? Społeczność Amiszów, tak jak wszystkie pozostałe wspólnoty, boryka się z wieloma problemami. Nadużycia ze strony liderów społeczności, fizyczne akty przemocy w rodzinach, łamanie prawa i wiele innych kłopotów towarzyszyły i towarzyszyć będą Amiszom.
Młodzież przechodząca okres dojrzewania, a tym samym Rumspringa, eksperymentuje z alkoholem i zdarza się, że zostaje oskarżona o prowadzenie zaprzęgów konnych pod jego wpływem. Sporadycznie mają miejsce napaści czy drobne pobicia członków wspólnoty przez osoby spoza jej kręgów. Niemniej jednak bardziej niepokojące bywają ataki, których zarówno sprawcy, jak i ofiary pochodzą z grona Amiszów. Szerokim echem wśród Amerykanów odbiła się sprawa dotycząca brutalnego obcinania bród i włosów osobom, które szanowni członkowie wspólnoty chcieli zmusić do posłuszeństwa. Wspólnota Amiszów dzięki mocnym więziom między swoimi członkami była w stanie wykształcić cechy, które obce są w większości metropolii czy miasteczek w Stanach Zjednoczonych. Prostota życia, odejście od współczesnych wygód serwowanych przez coraz to nowe technologie, czy wcielanie w życie moralnych zasad takich jak wzajemna pomoc, szacunek i życzliwość są dla Amiszów naturalnym sposobem życia praktykowanym od pokoleń. Dla Amerykanów Amisze często są obiektem fascynacji. Ta skupiona i odcięta od nowoczesnego świata wspólnota oraz jej zwyczaje to przedmiot wielu książek czy artykułów prasowych, a nawet produkcji filmowych. Ciekawscy turyści podglądają życie Amiszów w trakcie wycieczek turystycznych. Pragną nawiązać z nimi stałe kontakty. Zdarzają się nawet przyjaźnie pomiędzy członkami wspólnoty, a nie Amiszami. Amisze wzbudzają skrajne emocje. Dla części Amerykanów są obiektem nienawiści, głównie z powodu rzekomego niepłacenia podatków. Dla innych pełnią rolę idealnej wspólnoty, która wyrwała się spod jarzma kapitalizmu. Warto pamiętać o tym, że Amisze poza swoją tradycją, dziwnym ubiorem i konserwatywnymi poglądami nie różnią się wiele od przeciętnego amerykańskiego obywatela. Często pracują wraz z nim w firmach czy na farmie. Wolny czas spędzają w bardzo podobny sposób. Są ludźmi pogodnymi, na ogół zadowolonymi z obecnego stanu rzeczy. Podobnie jak przeciętnym Amerykanom nie brakuje im dystansu do siebie. Wśród najczęściej opowiadanych przez Amiszów dowcipów znajdują się żarty o wspólnocie i jej członkach.